Przechodzimy do kolejnego punktu obrad dzisiejszej sesji, punkt piąty, podjęcie uchwał. I tak, podjęcie w podpunkcie A, podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer dwadzieścia jeden łamane przez sto czterdzieści cztery łamane przez piętnaście Rady Miasta Kościerzyna z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące piętnastego roku w sprawie uchwalenia budżetu miasta Kościerzyna na dwa tysiące szesnasty rok. Projekt uchwały na druku numer sto dziewięćdziesiąt siedem przedstawi pan Jarosław Laska, skarbnik miasta. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado. Zmiana budżetu praktycznie opiewa na jedno zadanie, a dotyczy to kompleksowej termomodernizacji obiektów użyteczności publicznej miejskiego obszaru funkcjonalnego. Tak, po stronie dochodów zwiększenie ich o kwotę dwieście, milion dwieście czterdzieści prawie siedem tysięcy złotych, w tym środki zewnętrzne, między innymi środki gminy Kościerzyna, ponieważ to zadanie będzie realizowane wspólnie z gminą wiejską Kościerzyna. Realizacja tego zadania dwa tysiące szesnaście dwa tysiące dziewiętnaście, łączny koszt, przewidywany łączny koszt trzynaście milionów złotych. Z tego to po stronie dofinansowania dziesięć milionów pięćset dziewięćdziesiąt cztery tysiące złotych i wkład własny miasta milion sto pięćdziesiąt jeden tysięcy i wkład własny gminy Kościerzyna milion dwieście sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Po stronie wydatków, w wydatkach inwestycyjnych budowa przejścia nad rzeką Bibrową, tutaj z tyłu, z tyłu Urzędu Miasta pięćdziesiąt tysięcy złotych. czterdzieści tysięcy złotych zwiększenie planowanych wydatków związanych z energią, tym razem na inkubatorze. I to, co pozostaje w dziale siedemset, milion dwieście, milion trzysta dwadzieścia siedem tysięcy złotych. Kompleksowa termomodernizacja, planowane wydatki na tą kompleksową termomodernizację w roku bieżącym.
W administracji publicznej zmiany tylko zaklasyfikowania części środków. Zdjęcie stu siedemdziesięciu tysięcy stu siedemdziesięciu ośmiu złotych z akcji, z akcji Zima. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o stanowisko Komisję Budżetową. Przedstawi przewodniczący komisji Dawid, Dawid Jereczek.
Pani Przewodnicząca, Komisja Budżetowa uchwałę na druku sto dziewięćdziesiąt siedem zaopiniowała pozytywnie.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Bardzo proszę. Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań, panów radnych jest za podjęciem uchwały? Bardzo proszę. Kto jest przeciwny? Kto wstrzymał się od głosu? Za podjęciem uchwały głosowało siedemnaście osób. Uchwała została przegłosowana jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego podpunktu, punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer pięć łamane przez dziesięć łamane przez jedenaście Rady Miasta Kościerzyna z dnia dziewiątego lutego dwa tysiące jedenastego roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miejskiej Kościerzyna. Projekt uchwały na druku numer sto dziewięćdziesiąt osiem przedstawi również Jarosław Laska. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, w związku z przyjęciem do realizacji zadania dotyczącej kompleksowej termomodernizacji obiektów użyteczności publicznej, zadanie wieloletnie, w związku z tym i zmiana wieloletniej prognozy finansowej w tej części.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o stanowisko Komisję Budżetową przedstawi przewodniczący Dawid Jereczek.
Pani Przewodnicząca, Komisja Budżetowa uchwałę na druku numer sto dziewięćdziesiąt osiem zaopiniowała jednogłośnie pozytywnie.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto z pań, panów radnych jest za podjęciem uchwały? Bardzo proszę. Głosujemy. Kto jest przeciwny? Kto wstrzymał się od głosu? Uchwała została przegłosowana jednogłośnie. Przechodzimy do podpunktu C, punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer trzydzieści sześć łamane przez dwieście osiemdziesiąt pięć łamane przez dwanaście w sprawie ustanowienia dorocznych nagród Rady Miasta Kościerzyna dla sportowców i działaczy sportowych za wybitne osiągnięcia. Projekt uchwały na druku numer sto dziewięćdziesiąt dziewięć oraz stanowisko Komisji Edukacji, Kultury i Sportu przedstawi przewodniczący tej komisji pan Jarosław Breza. Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, Komisja Edukacji, Kultury i Sportu wnosi o zapis w regulaminie dorocznych nagród Rady Miasta dla sportowców i działaczy sportowych. Wręczenie nagród nastąpi każdego roku w maju na sesji Rady Miasta lub na gali sportu. Dotychczas mieliśmy zapis nastąpi na sesji majowej Rady Miasta. Proponujemy zmianę lub na gali sportu. Dziękuję bardzo. Dodam, że komisja przyjęła ten wniosek jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Kto jest za podjęciem uchwały w zaproponowanej zmianie przez przewodniczącego komisji Jarosława Brezę? Bardzo proszę, głosujemy. Kto jest przeciwny? Kto wstrzymał się od głosu? Uchwała została przegłosowana jednogłośnie.